W pewnym roku kwiecień rozpoczął się we wtorek. Który inny miesiąc w tym samym roku rozpocznie się także we wtorek? I tutaj mamy kilka miesięcy do wyboru. Zadanie może zacznijmy od tego, że każdy dzień tygodnia ponumerujemy od 1 do 7. Następnie chciałbym zwrócić Twoją uwagę na pewną teorię. Otóż liczba 11 i liczba 4 mają taką samą resztę z dzielenia przez 7. Myślę, że zauważasz, że 11 podzielić na 7 to jest jedna pełna siódemka mieści się w jedenastce i jeszcze 4 reszty. No ale czwórka podzielona przez 7 to jest 0 siódemek i 4 reszty. Więc możemy to zapisać w następujący sposób. Te trzy kreseczki równa się oznaczają, że te dwie liczby mają taką samą resztę z dzielenia przez 7. I teraz zauważmy, że 1 kwietnia jest wtorek, a wtorek jest oznaczony liczbą 2. Zastanówmy się, jakie dni tygodnia będą stanowiły pierwsze dni kolejnych miesięcy. Jaki dzień będzie 1 maja? Należy po prostu wziąć właśnie 1 kwietnia, czyli wtorek oznaczony liczbą 2 i dodać 30 dni, czyli ilość dni w kwietniu. W tym momencie otrzymujemy, że za 32 dni będzie 1 maj, a wiemy, że jeżeli zaczniemy stąd odejmować siódemki, to w końcu dojdziemy do czwórki. Mówiąc inaczej, liczba 32 i 4 mają takie same właśnie reszty z dzielenia przez 7. I to będzie reszta 4. Możemy tutaj dopisać właśnie modulo 7, czyli przy dzieleniu przez 7. A czwórka, widzisz, to jest czwartek, więc 1 maja mamy czwartek. Jaki dzień tygodnia jest 1 czerwca? Bierzemy czwórkę, czyli 1 maj zaczyna się we czwartek i do właśnie tego czwartku należy dodać ilość dni, jaka się mieści w maju, czyli plus 31. Mamy razem 35 i teraz widzimy, że zarówno 35, jak i 7 mają taką samą resztę z dzielenia przez 7. Więc możemy tu dopisać, że te dwie liczby mają taką samą resztę z dzielenia przez 7, czyli modulo 7, a 7 to jest niedziela.
I tak robimy aż do skutku, aż znajdziemy właściwy wtorek, który rozpoczyna dany miesiąc. Teraz weźmy 1 lipiec i znowu bierzemy tę siódemkę, czyli niedzielę, i do niej dodajemy ilość dni czerwca, 30. Otrzymujemy liczbę 37 i teraz należy odejmować kolejne siódemki, albo inaczej podzielić tę liczbę przez 7 i wziąć resztę z dzielenia. Wiadomo, 7 razy 5 to 35 i od 37, jak odejmiemy 35, to wychodzi nam ta dwójka. A dwójka oznaczona jest tutaj, jak widzisz, wtorkiem i to jest rozwiązanie do naszego zadania. W tym momencie w zasadzie możemy zaznaczyć już odpowiedź C, ale idźmy dalej, ponieważ chcę wytłumaczyć jeszcze drobny szczegół. Oczywiście tak postępując, możemy wyznaczyć wszystkie dni tygodnia, w jakich zaczynają się poszczególne miesiące, które następują po kwietniu. Ale jeżeli byśmy nie znaleźli danego miesiąca idąc do przodu, musielibyśmy się cofnąć do tyłu. No i właśnie, jak to się robi? 1 marca obliczamy w następujący sposób. Bierzemy właśnie dwójkę, czyli wtorek, i odejmujemy ilość dni w marcu, czyli minus 31. Otrzymujemy liczbę ujemną minus 29. Do liczby minus 29 trzeba tak jakby dodawać siódemki i w pewnym momencie otrzymamy liczbę minus 1. Oczywiście liczba minus 1 nie występuje tutaj w naszym ciągu, więc do liczby minus 1 należy dodać jeszcze siódemkę i minus 1 plus 7 będzie równe 6. I te wszystkie liczby minus 29, minus 1 i 6 są równe modulo 7. A więc szóstka jest sobotą. Gdybyśmy chcieli wyznaczyć pierwszy dzień lutego, no to właśnie bierzemy szóstkę, czyli sobotę, i odejmujemy ilość dni w lutym, jaka jest w danym miesiącu. Ja wybrałem luty, który ma 28 dni i 6 minus 28 to minus 22. I teraz dodając tutaj siódemki, czyli tak naprawdę w myślach dodając liczbę 21, dodając 3 siódemki, uzyskuję w efekcie liczbę minus 1. I ponownie dodając jeszcze tutaj jedną siódemkę, otrzymuję szóstkę. I te wszystkie liczby są równe względem siebie modulo 7. I tutaj jest ponownie sobota.
Jeżeli byśmy chcieli obliczyć jeszcze, jaki dzień tygodnia jest 1 stycznia, no to musimy wziąć właśnie tę szósteczkę, czyli sobotę z lutego i odjąć 31 dni, które są w styczniu. Otrzymujemy minus 25 i teraz tutaj trzeba dodawać siódemki, aż dojdziemy do liczby minus 4. I teraz do tej liczby jeszcze można dodać jedną siódemkę i otrzymamy liczbę 3. I te liczby są równe modulo 7, a trójka jest środą.